Hejka, w dzisiejszym filmiku chciałabym Wam przedstawić promarkery z firmy Winsor & Newton. Te promarkery już mam dobre 4 miesiące, ale uznałam, że warto by było zrobić ich recenzję, ponieważ może niektórzy z moich widzów zastanawiają się nad ich zakupem i chcieliby zobaczyć taką recenzję w moim wykonaniu. A więc zaczynajmy. Ja mam zestaw 24 sztuk promarkerów z firmy Winsor & Newton. Opakowanie jest z taką dodatkową kieszonką, no na przykład jakieś rysunki. Nie będę tego otwierać, ponieważ jedną ręką jest to trochę trudno zrobić. Tutaj jest suwak, na który jest otwierane opakowanie na promarkery. Oczywiście nie trzeba tu ich przechowywać, jednak zalecane jest, żeby się nie popsuły. Oczywiście blendery dokupiłam osobno, a więc nas nie interesuje dzisiaj. I tak wyglądają promarkery. Są one chowane kolorami albo też odcieniami. I też można na przykład sobie o tak zrobić. I tutaj. O, chyba tu. I można też tak trzymać promarkery, jeśli na przykład się rysuje jakiś duży rysunek. Tamta część też jest odczepiona, ale tamtej już nie będę raczej odczepiać. Oczywiście to dotyczy chyba tylko tego opakowania z tych 24 kolorów. No, także przyjrzyjmy się jednemu promarkerowi. Ja wybrałam akurat jeden z moich ulubionych kolorów, czyli Royal Blue. Tak się prezentuje promarker. Niestety nie jest on półprzeźroczysty, także nie możemy zobaczyć, ile jest dokładnie w nim tuszu. Mamy tutaj wypisany numer promarkera seryjny, w razie jakbyśmy go chcieli wpisać gdzieś w internet lub podać go na naszej rewce kolorów. Jest on podany także tutaj na zatyczce od grubej końcówki. Mamy tutaj kod kreskowy oraz jakieś tam informacje, na przykład gdzie wyprodukowano. Są to markery na bazie alkoholu, także są one bardzo fajne. Promarkery występują w takich wersjach, takich zwykłych oraz w takich wersjach z taką brush końcówką. Promarkery można też kupić na sztuki, ale chyba raczej w tych zestawach. W przypadku promarkerów oszczędza się. Nie wiem dokładnie, ile na zestaw wychodzi za jeden promarker, ale to oczywiście też możecie się tego dowiedzieć. Oczywiście promarker zawiera dwie końcówki. Jedną cienką oraz jedną grubą. Te końcówki chyba są wyjmowane, ale nie będę psuć sobie promarkerów. W końcu za ten zestaw zapłaciłam około 200 zł. Promarkery tak ogólnie nie za bardzo się zgadzają z tym kolorem tutaj. Weźmy sobie jakąś randomową kartkę i zobaczmy, tak wygląda kolor tutaj, przynajmniej w kamerze. W realu też tak. W tym przypadku akurat kolor na kartce, przynajmniej w realu, jest troszkę jaśniejszy. Oczywiście do takich zestawów nie są dodawane blendery, ale do czego służy blender? Jest on nazywany jako brush marker, ale jest to po prostu blender. Tutaj mamy napis, że to jest brush blender. Blendery oczywiście występują w takich zwykłych wersjach z taką końcówką. Ja akurat przez przypadek się z koleżanką zamieniłam, ale to jest raczej nieistotne. Blendery służą do rozjaśniania kolorów, ale ja sama się nie znam na blenderach, także nie wiem, ale chyba tak. Tutaj mamy jeszcze w innych językach, w razie jakby właśnie ktoś nie znał angielskiego, a chciałby się dowiedzieć, jak się nazywa ten kolor. Mamy tutaj logo, oczywiście taka ciekawostka. Wcześniej, nie pamiętam, chyba Leaster to była firma produkująca promarkery. Teraz jest to Winsor & Newton. Nie wiem, nie mogę porównać, ponieważ posiadam tylko promarkery z tej właśnie firmy. Tak się one prezentują. Mamy też oznaczniki końcówki grubej oraz cienkiej, ale chyba kształt końcówki nam powie sam za siebie. Oczywiście mamy też tutaj jakiś znaczek. Nie wiem do końca, co on oznacza, ale liczy się, że promarkery są bardzo fajne. Za jeden promarker wychodzi od 10 zł do około 16 zł. Także taki zestaw 24 sztuk kosztował mnie, nie wiem czy trochę ponad, ale 200 zł. Kupiłam go na Allegro i przyszedł nieużywany i jeszcze mam oczywiście rewkę kolorów. Oczywiście do zestawów był dołączony znacznik kolorów, czyli były wypisane numery seryjne oraz kolor promarkera. Były i taka ciekawostka też, promarkery na tej rewce były uporządkowane tak, że na przykład tu mamy trzy kolory i na przykład na tej rewce był lime green, obok pearl green i potem był kaki. I jeśli na przykład powyciągamy sobie wszystkie markery, to potem możemy skorzystać z tego, oczywiście o ile to wytniemy, możemy z tego skorzystać i powkładać promarkery z powrotem.
Nie wiem, do czego służy ten dzędzelek. Ogólnie promarkerami bardzo fajnie się koloruje. Takie dla Was serduszko. Ogólnie promarkery bardzo polecam, chociaż są one trochę drogie. Ale no to zależy od jakości, jak bardzo drogie są produkty. Ogólnie promarkery są dosyć delikatne, także jeśli macie taki zestaw jak ja, to zalecam właśnie te promarkery Wam przechowywać tylko i wyłącznie w opakowaniu, ponieważ jest możliwe, że te promarkery po prostu no, w innych opakowaniach mogą się po prostu otworzyć, tusz może wypłynąć albo stać się jakieś inne złe rzeczy. Także zalecam przechowywać w tych opakowaniach. Oczywiście dostępne są też inne zestawy i także są takie na przykład tematyczne, czyli pastelowe, kolory neonowe, primal. Są też takie tematyczne, czyli na przykład flower, czyli kolory do kwiatów, do skóry i do nieba lub też do morza. Oczywiście sama polecam też promarkery, znaczy promarkery, brush markery Pro na bazie wody, które też się dobrze sprawują. Za nie wychodzi 6 zł za sztukę, ale są one trochę tańsze. No właśnie. Także tamte brush markery są z firmy Karin, także te dwa promarkery i brush markery bardzo polecam serdecznie. Jeśli chcecie recenzję brush markerów Pro, to koniecznie subskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę i napiszcie komentarz. Z mojego odcinka to będzie już na tyle. Jeśli chcecie kolejny odcinek z rysunków jutro, koniecznie piszcie w komentarzach. Nawet jak nie napiszecie, to i tak się pojawi. Także jeśli chcecie recenzję brush markerów Pro, to piszcie w komentarzach. Subskrybujcie kanał i piszcie komentarz. Ja się z wami żegnam i cześć!